Czekaj, pokaż nam, jak zrobić widelec w dziczy. Bo ma lasagne w plastikowym pudełku, nie ma widelca. Czekałyśmy na ciebie po prostu i zaczęliśmy oglądać takiego, patrz, patrz jaki to jest w ogóle pan Janusz. Patrz, patrz w ogóle, jakie on ma sposoby na przetrwanie. Ten survival, słuchaj, to jest.
A co to jest po prostu puszki nie umie otworzyć?
Ja nie wiem, co on tu wymyśla. Czekaj, i co to jest właśnie? I tak, a bo on tutaj jak krzesiwo chyba zrobić.
Z czego? Z pasta od spodni?
Chyba tak. Ale to jest i tak jeden z mniej niedorzecznych pomysłów, jakie ten pan tutaj miał.
No właśnie.
Kurde, Aga, wiesz, jak on destylował wodę? Zagotowywał ją w plastikowej butelce, a potem to pił, czaisz to? On, powiem ci, że naprawdę to nie jest taki zwykły pan survival, to jest pan survival level Janusz.
Bo się nagrywa.
Patrz, ty patrz, miał zapałki i pok...
Ryj pochodnie z tego.
Dobra.
Zapałki. O, ja dzisiaj w innym miejscu.
Ho, ho, ho! Ho, ho, ho!
Ho, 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 ho.
Patrzcie, nam już trochę odgrzały się mózgi na tym.
Ho, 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 ho.
Tak. Dzyń, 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 dzyń.
Ho, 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 ho.
Dawaj trzeci głos. Dzyń, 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 dzyń.
Dzyń, dzyń, dzyń. Coś tam, coś tam, coś tam.
Coś innego.
Ho, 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 ho,
Coś tam, coś
Dzyń, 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 dzyń,
ho, ho, ho.
tam, coś tam,
dzyń.
Ładnie?
coś tam, coś tam, coś tam, coś tam.
Pięknie.
A tak całkiem na poważnie, to powiedzcie, czy wam się podobały te vlogmasy?
Tak. Bo chcemy wiedzieć, jakiś feedback mieć z waszej... Zupełnie na poważnie chcemy mieć feedback z waszej strony.
Tak.
Jak tam wam się podobało. E, dobrnęliśmy teraz właśnie do końca naszych vlogmasów. No i po prostu podzielcie się z nami swoimi wrażeniami.
A co jak się nie podzielą? Co jak nie napiszą?
Jak nie napiszą, to już nigdy nic nie, nagrymy, nie nagramy na YouTube.
No to nie będziemy wiedzieć. O.
Kalendarz?
O, o, zaszantażujmy ich na święta.
Tak.
Jak nie zasubskrybujecie, nie dacie łapki i nie napiszecie komentarza, to nic nigdy nie nagramy.
Tak, nigdy, absolutnie nigdy.
Który jest zamknięty? Który jest zamknięty?
Tu jesteśmy my. Może widelcem otwieraj ten, już tak się wszyscy szykują do kolacji, masz widelec.
Gdzie? Tu!
Bo jak już wczoraj w końcu zdobyliśmy ten widelec, to może trochę kultury dzisiaj.
Tak jest, kulturalnie. Ale przy okazji to wam życzymy wesołych świąt.
Jest bardzo poważnie i otwieramy bardzo ładnie i się nie bijemy.
Różowo!
Różowo! Uuu.
Co dali? Pierwszą gwiazdkę?
To jest fajne!
To jest super! Otwieramy to.
Przeczytałam Oribo, może być.
E, takie większe dali, co?
Ale fajne!
Biały na wejściu, to mój. Czy to żółty jest?
Jest żółty.
To nie. To cytrynowy. Ja nie lubię cytrusów.
Nie chcę tego.
Ja jestem chyba jedynym świątecznym dzieckiem, które nie lubi pomarańczy. Ja lubię te białe. Lubię białe.
Czekaj! Weź sobie zielony.
Tak, co najgorsze to mama.
Ej, zielone są dobre, Aga. Ja lubię tylko dwa rodzaje smaków, zielony i biały.
Uwaga! Uwaga, uwaga!
Uwaga. Jest on tu!
Zobaczcie, ej, a to jest takie jak tutaj, nie?
Taki sam?
Mhm. A myślałam, że źrebak też może być losowany, chyba że wylosował nam się akurat ten.
Ma białą odmiankę?
Ej, jak mieliście ten kalendarz, to dajcie nam znać, czy mieliście tego źrebaka, czy innego.
Bo konia mieliśmy innego.
Konia mieliśmy innego. <laughs> Chyba że się producenci pomylili.
Ten sam. Troszkę inny ma odcień, ale...
Ten sam. Mhm.
No to teraz Johnny.
A teraz musisz poszukać.
Pokaż go, bo ja czekałam na niego.
Johnny, otwórz teraz, zobacz, gdzie jest zaginiona rzecz.
Właśnie. A jeśli jej nie ma...
Ale Johnny musisz... Ona musi zdać językom. No Johnny, nie bądź taka.
Daj jej prezent na święta, no. Dzień dobroci.
Ale to tak, wiecie, to trzeba mieć umiejętności. Dam jej podejście, ale czy zda? Ej, ja nie chcę współpracować. Trzymaj karton.
Wiecie, co ja zrobię? Wiecie, co ja zrobię? Otworzę ten kalendarz i dam go szczurowi.
Mhm.
A to się chyba blokuje tymi... O?
Nie ma?
Nie ma.
Nie ma.
Nie dali po prostu.
Nie dali nam rzeczy jednej.
Bądź taka, ona musi dzisiaj zdać języka, no.
Ona nie zda.
Ale
Znaczy...
No jest Wigilia.
musi zdać.
Ale słuchajcie, wyobraźcie sobie, że ktoś...
I w nagrodę dostanie tego źrebaka.
Ona będzie zdawać na tym źrebaku, dawaj go.
Ja tego nie zna. Nie zda.
Jak to nie? No ona i tak nie zda.
Musi zdać na to, musi zdać!
Nie, ale wyobraźcie, ale wyobraźcie sobie, ktoś miałby zdawać prawo jazdy na przykład, nie?
Trzymaj!
I wyobrażacie sobie, żeby zdał, bo są święta, a potem sobie jeździ taki wariat. Dobra. Dobra, tutaj Lisa, twoja chwila prawdy.
Ma schodki.
Tutaj przyszła, patrzcie, jest bardzo poważna dzisiaj.
O, ma kas.
Nawet ma kask, bo wcześniej, bo słuchajcie, bo wcześniej, wcześniej miała inny kask.
Pod kolor klapy.
Wcześniej miała taki, ale teraz ma już inny. Teraz ma taki. Oj, patrzcie.
Prawidłowo.
No właśnie chyba źle założyła, ona chyba już nie zdała.
Nie, ona musi zdać.
Aha, dobra, źle.
No. Lisa, damy ci szansę, bo są święta, słuchaj.
Ale ma jeszcze czas, jeszcze... Daj jeszcze ostatnie podejście.
Dobra, ostatnie podejście. A ostatnio ona na czym oblała? Bo konia nie wyczyściła konia.
Że nie czyści konia?
Dobra, to ona teraz musi tego konia.
Ty, a ten koń nie miał siodła?
No nie.
A gdzie jest egzaminator?
No właśnie, to może ty bądź egzaminatorem.
To.
Ty.
Ja?
No.
Nie mogę.
Czemu nie możesz?
Bo nie umiem.
Dobra. E, ona tu próbuje prowadzić konia. No Lisa, kurczę.
Tu jest egzaminator, przyjechał. Prosto na odznakę.
Lisa, bo słuchaj, bo ty nawet nie, nie umiesz tego konia prowadzić. Jak ty chcesz zdać? Dobra, zatem tutaj przechodzimy. Proszę się wsiąść.
O, o nie, kask jej spadł, ty. No to ona już normalnie oblała pani. Pani miała nie zapięty kask. Ale, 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 ale ja przepraszam, bo on... Przepraszam, ja nie wiedziałam, że go trzeba zapiąć, bo ja wcześniej chodziłam z wiatrem na głowie. I, i ja nie wiedziałam, że to jest zapięcie.
Dzień dobry, witamy Zibę w naszej restauracji. Dzisiaj, dzisiaj Ziba tylko na Wigilię stajenną.
Dzień dobry, dzień dobry.
Łyżkę daj, łyżkę daj.
Łyżka!
Dziewczyny, postójcie tutaj, asystentki. Ze wszystkim.
Tutaj, proszę bardzo, kutia dla pani. Jak smakowała pani kutia?
Bardzo dobra, no po prostu powiem pani, że niebo w gębie, apetyt wzrasta w miarę jedzenia.
Tylko pamiętajmy o... Pamiętajmy tylko o przy stole wigilijnym zachowywać się ładnie.
Ale że ja jestem bardzo kulturalna, no proszę pani, chyba mi pani tu nic nie zarzuca, pięknie wszystko zjadłam. I no poproszę następne danie. Bardzo dobre, bardzo.
Tutaj mamy, tutaj mamy yy, łososia dla pani. Tak, proszę bardzo.
Mmm, jaki pyszny. Niebo w gębie.
Super. Dobrze doprawione?
Bardzo dobrze doprawiony. Poproszę pochwalić bardzo ode mnie kucharza. To jest e, chyba najlepsze danie, jakie w życiu jadłam. Przepyszne, no po prostu aż nie mogę się powstrzymać. Aż cała twarz mi wchodzi w talerz. Wielkie pochwały dla kucharza. Mmm, aż wyliżę.
Tylko to pani jeszcze jedna rybka została.
Przepyszne, przepyszne. Przepyszne. Bigos.
Tutaj proszę bardzo.
Gdzie mój bigos?
Bigo. Bigos. Bigos.
Jaki pyszny bigos.
Smakuje?
Bardzo dobry. Powiem, że tutaj wszystko u was jest przepyszne. Mogę aż trafić łyżką do, do ust.
Na pewno pani smakuje, bo pani tak wolno je.
Bardzo dobre, bardzo dobre.
A jest pani pewna, że to się je ręką?
Proszę mi się nie wtrącać w sposób mojego jedzenia. Pani jest tu kelnerką, a ja tu jestem spożywaczem, klientem, proszę pani, świątecznym.
No, no, no dobrze, w takim razie...
Ale pyszny bigos, pyszny, proszę pochwalić kucharza.
W takim razie jeszcze tutaj... Jeszcze tutaj karpik dla pani.
Karpik, mmm, karpia to trzeba umieć przygotować. Bardzo dobry.
Tylko niech, niech pani z buzi nie wypadnie.
A ma pani może chusteczkę? Poproszę chusteczkę.
Proszę bardzo.
Poproszę chusteczkę.
Proszę. Jest pani pewna, że je się to rękami?
Proszę pani, tak się je e, u nas w e, Kanadzie.
Ja rozumiem.
Właśnie.
Tylko proszę nie wyrzucać z talerza, ponieważ chcę jeszcze ten obrus jakoś wyprać. Proszę, proszę uważać na ości, bo tam mo, mo, może, może, mo, może się...
Proszę pani, ten karp jest taki smaczny, że nawet ości są smaczne.
Tylko dlaczego on jest na ziemi?
Bo ja tak łapczywie, proszę pani, muszę jeść. O nie, gdzie moja...
Jeszcze tutaj, jeszcze tutaj łosoś. I znowu wypadł. Proszę tutaj nie, nie zabierać talerza. Proszę, jest tutaj jeszcze jeden, proszę.
Gdzie, gdzie, gdzie? Proszę mi podać, proszę mi podać. Aż normalnie palce lizać.
Proszę łyżeczka.
Palce lizać.
Proszę łyżeczka. Proszę. No poczekaj, czekaj pani. Jeszcze proszę, tutaj zupka migdałowa na koniec, dodatkowo.
O, ale to już powiem pani.
Ojejku, a pani tak, tak szybko je. Czy pani się nie zakrztusi?
Ja, proszę pani, jestem, zdobyłam mistrzostwo świata w jedzeniu hamburgerów. Tak więc powiem pani, że proszę się nie martwić, ile mi tu nie dacie, tyle będę w stanie zjeść.
Tutaj dokładka zupki migdałowej, bo widzę, że pani bardzo posmakowało.
Pyszna jest, naprawdę.
Tylko, że to, tylko, że to nie hamburger. No.
Ale to nic. Mistrzostwa świata w jedzeniu zupki też bardzo chętnie przyjmę.
Ale pani, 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 pani spada troszeczkę czapeczka.
Aż mnie tutaj... Nie mogę z tego, nie mogę. Aż powiem pani, jestem, jestem tutaj niezwykle wdzięczna.
Cześć, to ja mózg konia. <laughs>
Życzymy Wam wesołych świąt.
Tak, życzymy Wam z tego miejsca, dokładnie z tego miejsca. Życzymy Wam wesołych, pogodnych, udanych świąt. Mamy nadzieję, że tak dobrze bawiliście z nami na vlogmasach jak my. No.